Szczęść Boże, coś wam powiem. Miewamy w życiu takie chwile, kiedy czujemy się, że stoimy na rozdrożu. Można zostać na miejscu i robić to, co wszyscy, albo zrobić krok w stronę czegoś większego, ryzykownego, wymagającego odwagi. W Ewangelii Jezus zaprasza ludzi do pójścia za Nim i nie daje gotowych planów ani wygodnych warunków. I to jest dokładnie to, czego my często się boimy. Niepewności, braku kontroli, ryzyka, że stracimy to, co już znamy. A Jezus właśnie tam prowadzi, bo tylko wtedy uczysz się naprawdę ufać. Dla wielu młodych największym problemem nie jest brak marzeń, ale to, że wszystko odkładają na później. Najpierw skończę szkołę, znajdę pracę, ułożę sobie życie, a potem pomyślę o wierze, o Bogu, o sensie. Ale Jezus nie mówi kiedyś, On mówi teraz, nie jutro, nie za rok, nie kiedy będziesz idealny, teraz. Ewangelia nie jest dodatkiem do życia, który włącza się jak aplikacja na telefonie, gdy akurat masz czas. Ewangelia jest jak tlen. Jeśli chcesz naprawdę żyć, musisz nią oddychać. Codziennie. I to wymaga decyzji, odwagi i konsekwencji. Święty Jan Paweł II mówił nie tylko do młodych, ale do wszystkich. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. I to zdanie jest kluczem do Ewangelii dzisiejszej, bo pójście za Jezusem to nie jest wygodna opcja, ale wybór, który zawsze kosztuje. Czasem kosztuje wyśmianie wśród znajomych, czasem rezygnację z łatwiejszej drogi, czasem przełamanie własnego lenistwa. Ale tylko tak człowiek naprawdę rośnie, tylko tak odkrywa, że jego życie ma wartość większą niż lajki czy oceny. Jezus nie chce uczniów, którzy będą ciągle oglądać się za siebie. Jeśli jedziesz autem i wpatrujesz się w wsteczne lusterko cały czas, to prędzej czy później wjedziesz w coś, co jest przed tobą. I tak samo w wierze. Jeśli ciągle wracasz do tego, co było, do wymówek, do przyszłości, to nigdy nie ruszysz naprawdę naprzód. Jezus mówi, chodź, patrz przed siebie, zaufaj mi. I to jest Jego propozycja dla człowieka. Nie życie łatwe, ale życie pełne sensu. Bo tak naprawdę nikt z nas nie marzy o tym, żeby przeżyć egzystencję wygodną i nudną. W głębi serca każdy z nas pragnie czegoś wielkiego. Pragnie zostawić jakiś ślad. Pragnie kochać tak, żeby miało to znaczenie. I właśnie to daje Jezus. Nie złudzenie, nie chwilową ekscytację, ale misję, która zmienia ciebie i ludzi wokół. I ta dzisiejsza Ewangelia to pytanie o to, czy masz odwagę wyjść ze tej swojej strefy komfortu. Bo on nie szuka kibiców, którzy będą mu bić brawo z bezpiecznej trybuny, tylko szuka graczy, którzy wejdą na boisko i dadzą z siebie wszystko. Jeśli zdecydujesz się pójść za nim na serio, twoje życie nie będzie łatwiejsze, ale będzie prawdziwe. A na końcu czeka radość, której nie da ci nic na tym świecie.
A kiedy przyjdą chwile zwątpienia, pamiętaj, że On nie szuka perfekcyjnych, ale odważnych. Chce twojego serca, chce twojego tak, wypowiedzianego dzisiaj, w tej chwili. Jeśli Mu je dasz, zrozumiesz, że właśnie tak zaczyna się największa przygoda twojego życia. Nie jutro, nie później, ale dokładnie w tej chwili. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.